Cześć, witajcie w Dzwonię Yetem i wracamy do naszej gry w Foundation. Tutaj jest kościół w trakcie budowy. Tutaj właśnie gdzieś miały się nam domki rozbudowywać. Chyba już się pobudowały, tak? Maksymalna pojemność sześć. Eee, tu jest sześć. To jest jeden dom. Aha, to jest jeden dom, tylko tak podzielony na dwa, dwie części. Dobra, a tu są dwa domy? Tak, tu są dwa domy. sześć, dwa, dwa. To jest niska pożądalność w ogóle, trzeba będzie to zaraz podnieść. E, kościółek nam tu się zbudował, natomiast po tej, mam tutaj strefę mieszkalną, do której nikt nie chce się przyznać, że tu mieszka. Trzeba będzie te drzewa jeszcze wyciąć. E, tutaj jest praktycznie już powycinane. Tutaj jest po środku jeszcze te jagodki zbierane, także to spoko. Mm, nie mam w ogóle pomysłu za bardzo, co my chcemy w tym odcinku zrobić, poza tym, że chciałem jedną z dobudówek przerobić na skarbiec, to będziemy mogli mieć więcej złota. Tylko też ten skarbiec e, zwiększa nam ilość złota, ale też kosztuje przetrzymanie złota, tak? Z dwóch do ośmiu nam wzrosło. Jakbym teraz wziął drugi skarbiec, aha, no to mamy tysiąc dwieście złota. Nie, zaraz, no to powinno drożej kosztować, jeżeli jest. No tak, tutaj koszt utrzymania to jest dwa, tak, to jest osiem. Ale to się nie... Aha, tutaj automatycznie to się nie zmienia. Dobra, na razie jeden skarbiec zróbmy i zobaczymy po jakim czasie, jak będziemy się trzymać ze złotem. Na razie nie mamy żadnych questów. Mamy postawiony kościół, więc jakby jeśli chodzi o e, splendor, trzeba poczekać, aż ten kościół nam się wybuduje. E, możemy wybudować sobie leśniczówkę, tylko że na razie jeszcze sporo drzew mamy, więc nie ma co tutaj się nasilać na jakieś bardzo szybkie, szerokie rozbudowy. Czy wszyscy mają gdzie mieszkać? Chyba tutaj nowi osadnicy na razie nie potrzebują domów, a jak będą potrzebować, to będą się na spokojnie umieszczać. Mamy chyba też trochę bezrobotnych. Jeden bezrobotny. Aha. To co tu stoi, coś robi. Ma wolne, sobie stoi po środku, bo to jeszcze jest osadnik. Osadnik y, robi potrzeby. O, to wiem, co możemy zrobić. Eee, studnia, tak? Bo studnia ma swój zasięg, ten zasięg jest tu. To gdzieś tutaj na te dwa domy po środku można by było postawić studnię, to trochę byśmy zwiększyli jakość tego terenu. O. Wtedy te domy tutaj powinny być trochę bardziej pożądane, nie? Można też by postawić jeszcze kilka tych krzewów tutaj.
Bo krzewy to jest najprostszy sposób, żeby podnieść, podnieść pożądalność. Okej, kolejny wędrowiec przybył do naszej osady. Tu ten kościół się cały czas buduje. Brakuje nam desek i narzędzi. Mm. Tutaj deski się przerabiają. Całe, całe drzewo, które my tu ogarniamy, tylko że oni chodzą jeszcze daleko, nie? Że ja chcę, żeby te drzewa stąd wycięli. A wiem, że jeżeli już zacznę zaznaczać drzewa tutaj, to oni się ich pozbędą raz, dwa i przestaną te pozostałe ogarniać, nie? Okej, ogólnie tak pomysł na wioskę jest taki, że trzeba będzie ją... Tak, tutaj tego przejścia nie będzie, tutaj zagrodzimy to murem. Tak mi się wydaje, nie wiem, czy to jest... Chociaż można tu będzie bramę zrobić. I zrobimy taką bramę tutaj. Jeżeli kupimy ten teren, bo to trzeba będzie i tak jeszcze z tym się zastanowić. Na razie mamy jakby nadgrozie i podgrodzie. Więc e, trzeba będzie się zastanowić, co ja chcę zrobić. Mamy cztery minuty, nic nie zrobiłem, bo na razie kombinuję. Uruchomiłem tylko tę grę i na razie kombinuję, co ja chcę budować tutaj. Oszczędzamy sobie hajs. dwadzieścia pięć. Bo to z handlu nam przyszło, to super, no. Można by ten teren dokupić. Ale dwadzieścia pięć do podatków królewskich to trochę za dużo w tym momencie, bo wyjdziemy na zero. Mm. Trzeba by się dorobić z tym drewnem, ale... No właśnie tutaj za daleko łażą po te drzewo i strasznie dużo im to wychodzi do budowy. No nic, dobra, zróbmy to tak. Wytnijcie te drzewka tutaj pomniejsze. Eee, tutaj może to wytnijcie na razie. Tutaj co macie blisko, a wybudujmy już tą leśniczówkę. I gość będzie też w ogóle od razu zalesiał całą okolicę. Tak, więc na razie jest pomysł, że tutaj właśnie, tutaj będzie cała nasza osada. A tutaj gdzie ja to zaznaczam. A, a tutaj Splendor, nowy zestaw elementów. Tak, to możemy, to zaraz się tym zajmiemy. Będzie można postawić donżon, szkolić już wojsko, ale to na razie nie chcę się z tym spieszyć. To na razie poczekamy z tym. Więc tak jakby tutaj właśnie będzie główna nasza osada. A tutaj jest podgrodzie, więc tu będzie można właśnie pozyskiwać drewno. Tutaj do tego kamienia będę chciał się dobrać. E, czyli jakby kolejny teren pod względem ekonomicznym dobry byłby tutaj. To byśmy się do, dorwali zarówno do tego kamienia, jak i tutaj do tych ryb. Można, można ryby łowić. E, tak. No tutaj jest fajne miejsce, żeby coś jeszcze zrobić, ale to już jest za daleko, więc to trzeba będzie zrobić dużo, dużo później. Na razie nasza osada aż tak mocno się nie rozwija. E, no tak patrzę po tym odcinku, to nie wiem, czy Jednak nie lepsze by było zrobić coś w stylu, żebym sobie pokombinował, pomyślał, nie będę nagrywał wszystkiego w let's playu, a jedynie to, że faktycznie coś się zrobiło, coś się zadziało, tak? Do tej leśniczówki trzeba by zwiększyć priorytet, a ona też dziesięć desek kosztuje, więc to ona tak szybko nie zostanie postawiona. Tych jakby dwóch drwali to jest jakby za mało, tylko ja wiem, że to tak wolno idzie, bo oni strasznie daleko po te drzewo muszą łazić. No tu jest jeszcze kamień w ogóle. Tu jest krzew z kamieniem. Dobra, dobra. To jest pomysł jeszcze na później. piętnaście tylko, coś handel chyba kosztował. A mniej z handlu zarobiliśmy i koszta wzrosły. Ja mogę zobaczyć w ogóle w budżecie. Zeszły tydzień. dwieście czterdzieści trzy dali nam za jagody osadnicy i sześćdziesiąt osiem za jagody z handlu. sto dziewięćdziesiąt sześć koszty utrzymania, dwadzieścia z handlu. I ogólne wydatki siedemdziesiąt cztery, terytorium dziesięć. Tutaj można zobaczyć wszystko, co ile mnie kosztuje, więc no też jakby za mocno się nie rozwijać, bo taki nasz dochód tutaj to jest plus dwanaście, tak? Tu takie domy są, powstają, potrzeba drewna. Jak bardziej wolą tutaj się budować, pewnie przez te krzewy tutaj trochę większa pożądalność jest niż e, tutaj wokół kościoła. No, na razie taka nasza osada podzielona jest na dwie części. Ten kamieniarz tutaj to jest masakra, trzeba będzie się go pozbyć, ale to dopiero wtedy, kiedy odblokujemy ten teren. I tutaj bym ze dwóch, trzech kamieniarzy od razu postawił, bo później to właśnie drewna będziemy mieli aż aż, a będzie nam brakowało kamienia na konkretne kolejne e, budowle. No, postawić może by jeszcze jednego drwala. Chociaż teraz właśnie widzicie, jak są drzewa blisko, to już raz dwa ruszyli i ogarniają całą sprawę. Mam jednego bezrobotnego, to ty się staniesz leśniczym. Chociaż też właśnie jeśli chodzi o te zawody, to chyba jeden z jeden z, z tych z dodatków właśnie update'ów ostatnio wprowadził, że mm, taki leś, obywatel może być leśnikiem, ale już nie będzie jednym z tych, więc jak będziemy kogoś do obywatela ulepszać, chociaż do tego jeszcze daleka droga, to trzeba będzie już tylko mm, pomyśleć o jednym z tych trzech zawodów. Znaczy pojawi się na, na pewno następne zawody. Jeżeli odblokujemy sobie w Splendorze, o, jakieś powiadomienie przyszło, e, donżon, to będziemy mogli już robić wojsko. Ale w wojsko ja nie chcę iść za szybko. I tak na razie mam za mało drewna, bo kościół się buduje. Brakuje desek i to sporo. A tutaj te deski się nie chcą za szybko robić. Chociaż teraz no to drewno przyspieszyło z budową, bo mają po prostu bliżej, no. Te drzewa najwyżej to zostaną wycięte podczas budowy.
No okej, no taki trochę głupio mi, bo jest dziewięć minut, ja tylko sobie przejrzałem mapę, ale miałem tydzień przerwy, albo półtorej, odkąd nagrałem poprzednie odcinki, a teraz usiadłem. Więc chyba jakby lepiej by było, jakbym ja się zastanowił, co konkretnie będziemy robić. Na przykład bym poczekał z tym kościołem, aż on się naprawdę skończy i na odcinkach robił coś konkretnego. Zamiast tak po prostu przeglądać, co tu się dzieje. Dodaj gatunek drzewa. O, dąb, topola, sosna, jawor. Aha, mogę wybrać, które konkretne drzewo chcę zalesiać. To na razie zalesiajcie sobie wszystko jak leci. Tylko tutaj. O. A potem będziemy to wycinać, ale to fajnie, bo będę mógł na przykład zalesiać konkretny teren konkretnym drzewem, jakbym chciał, żeby coś wyglądało konkretnego, tak? Raczej wątpię, żeby te lasy, zalesianie w jakiś sposób wpływało na ilość drewna pozyskane z jednego drzewa, czy czas, e, czy czas ich, e, jak długo drzewo potrzebuje czasu, żeby urosnąć i być przydatne, tak? Nie wiem, zrobię sobie takie małe miejsce na miniaturkę może. Jeśli dobrze pamiętam skrót, bo chciałem używać skrótów do grafiki. A jest, rzut ekranu w galerii jest zrobiony. No taki fajny będzie na taki odcineczek, w którym nic się nie dzieje, po prostu sobie czekam, aż trochę drewna to będziemy, mogę to przyspieszyć w sumie. Też od razu o tym nie pomyślałem. Teraz powinno pójść trochę lepiej. Dwóch narzędzi, ale narzędzi i tak mamy sporo, bo żeśmy ich nakupili. I cały czas się dokupują te narzędzia. W telefonie nie drży się. O, tak, bo tutaj jest nagrywane. Mm, dobra, to jest, mamy dziesięć minut, yy, więc nie chcę, żeby tutaj za mocno trzymać takiej niepewnością, więc jeśli chodzi o kolejny odcinek, to ja poczekam z nim, aż skończy się po prostu budować ten kościół. Um, I jakby wróć, po prostu poczekam poza odcinkiem, aż ten kościół się wybuduje. A w tym czasie sprawdzę w ogóle, czy materiał się nie ścina za mocno, bo widzę, że mogą być ścinki. Chociaż zmieniłem ostatnio dysk, na którym ma nagrywany być materiał. Ok, promocja na chłopów. No to cieśla poziom drugi, drwal poziom drugi, zbieracz poziom drugi. A ci jedynych to na razie nie będę e, ulepszał, dopóki są, mm, nie są ulepszeni, w sensie nie znają się na robieniu. Mamy, o, mamy nowe budynki. Owce, tkalnie, krawiec, farma pszenicy, młyn, piekarnia. I to jest wszystko coś, co można zrobić w kolejnym odcinku. Także ten odcinek jest zapowiedzią do kolejnego. Przykro mi, tak czasami to bywa. E, jeśli chodzi o to, co teraz zrobiliśmy. Um, więc tak, mówię, w kolejnym odcinku poczekam, aż nam się kościół wybuduje. Kiedy on będzie zrobiony, to ja w ten czas e, się zastanowię, gdzie chcę stawiać te nowe nasze budowle. E, jakieś tam farmy, nie farmy. No i to będziemy robić w kolejnym odcinku. Jeszcze to jest wysłannik po audiencję.
Chcę jagody. Na razie nie zrobimy tego questa. Dobra, trzymajcie się. Do usłyszenia w kolejnym odcinku, w którym już zrobimy coś konkretnego. Cześć!